Szukasz dużego rodzinnego suwa, ale nie chcesz rezygnować z niebanalnego stylu? Przedstawiamy Hyundai Santa Fe z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wersji Executive. Duży rodzinny S U V z wyrafinowanym stylem Sensuous Sportiness. cztery przecinek siedemdziesiąt osiem metrów długości, ten S U V posiada ogromny bagażnik o pojemności siedemset osiemdziesiąt dwa litrów oraz imponującą kabinę z wyszukanymi materiałami, takimi jak skóra i aluminium oraz łatwą obsługą. A co powiesz na bogate wyposażenie w wersji Executive? Dostęp bezkluczykowy, ładowarka indukcyjna, skórzana tapicerka, podgrzewane fotele i kierownica, a także zaawansowane systemy bezpieczeństwa. Do tego oszczędny napęd hybrydowy o mocy dwustu trzydziestu koni mechanicznych. Dzięki niskiemu spalaniu wynoszącemu zaledwie sześć przecinek dziewięć litra na sto kilometrów i sprawdzonej sześciobiegowej skrzyni automatycznej ten S U V jest gotowy na dowolną trasę. Samochód w doskonałym stanie z niewielkim przebiegiem wynoszącym zaledwie pięć tysięcy sześćset czterdzieści kilometrów, dostępny od ręki w leasingu lub kredycie. Nie zwlekaj, wejdź na superauto kropka p l i przekonaj się sam. Zapraszamy.